Siemaneczko widzowie, z tej strony Happy Pixel. Dzisiaj gramy sobie w symulator siłowania się na rękę. Czekajcie, to symulator siłowania się na rękę. Jak widzicie, tutaj mamy naszych przeciwników najtrudniejszych do pokonania. Mamy tutaj Bulliego, mamy Teachera, mamy Gymrata, Mafia Bossa i Czempiona. Musimy dzisiaj Czempiona zniszczyć. Czempion tutaj wymaga 527 tysięcy punktów. 527 tysięcy total punktów. My obecnie mamy, nie wiem ile mamy obecnie, ale na obecną chwilę jestem w stanie pokonać tego chłopa. Patrzcie tu, patrzcie tu, siłujemy się z nim. A nie, bo mamy, patrzcie, łapę. Patrzcie tu, patrzcie tu, patrzcie jak lecimy. I siłujemy się, tapujemy z nim, jesteśmy najsilniejsi. Dobra, i widzicie, raz, dwa, pokonaliśmy go, jaki nobek, nie? Jaki nobek w ogóle. My tutaj sobie robimy bicepsik elegancko, robimy sobie bicepsik i będziemy szukać co dalej tutaj mamy zamiar zrobić. Dobra, także jak widzicie, tutaj możemy sobie nabijać łapy, pompować sobie jak na siłowni normalnie, wiecie o co chodzi. Tutaj mamy hand strength, tym sobie możemy też trenować łapę, nie wiem po co dokładnie, ale nam zależy generalnie na sile bicepsa, chyba tak mi się wydaje, zależy nam na sile bicepsa, żeby pokonać tego nauczyciela, tak, bo teacher to nauczyciel po angielsku, ale wydaje mi się, że tutaj nie damy rady go jeszcze pokonać, chyba że może, nie, raczej nie damy rady. Dobra, ja wiem co zrobię, ja zrobię tak, że sobie coś kupię za Robuxy, żeby tutaj przyspieszyć proces naszej rozgrywki, nie? Także przejdźmy sobie gdzieś tutaj, mamy jakiegoś VIPa, żeby brać, patrz, nam daje plus 2, plus 6, ale idźmy dalej, idziemy dalej sobie tutaj ulepszyć coś, tutaj mamy trade, tu możemy sobie trenować, tak, możemy sobie trenować, potrzebujemy ile punktów? 3000 punktów i mamy, nie, 3000 punktów siły potrzebujemy. Pakujemy łapy. Szybciutko, szybciutko pakujemy łapy. Chyba sobie kupimy za Robuxy dobry biceps. Kupię sobie za Robuxy dobry biceps, nie chce mi się tutaj tego pakować. Robimy tak, pyk. Kupujemy sobie za Robuxy. To jest 129 Robuxów, ale wiecie co, teraz mamy podwójną siłę. Patrzcie, teraz nam plus 16 tutaj daje. Także coraz więcej. Możemy jeszcze jakiegoś gifta dostajemy chyba tutaj, tak? Dostajemy bicepsa. Tutaj dostaliśmy gifta i lecimy, pakujemy sobie biceps. Generalnie teraz mamy podwójne, poza Robuxy kupiłem i teraz mamy podwójny licznik, jeżeli chodzi o nabijanie tego bicepsu. Robi się coraz większy, pompuje się, już mamy ponad 1000 siły, nie? Także możemy już pokonać tego ziomka na luzie, na luzie go pokonamy. Patrzcie teraz, co się dzieje, co się z nim dzieje. Zmiecie go teraz, teraz go zmieciemy, zmieciemy go. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Jest, udało się, udało nam się go zniszczyć. Fajnie. Udało nam się go zniszczyć, ale tego już chyba nie damy rady, tego nie damy rady. To już wygląda taki, wiecie, on jest taki już duży, widać, że trochę ćwiczy. O kurde, jest ciężko, jest ciężko. On ma tam chyba 5000, tego co widzę siły. Dobra, ale my pompujemy sobie dalej, nie przejmujemy się, lecimy dalej, pompa. I szukamy jeszcze, jak tutaj możemy nabić tę siłę. Tutaj potrzebujemy aż 3000, widzowie, 3000 potrzebujemy, żeby tutaj siłę robić. No ale dobra. Dobra, dobra, zaraz to wbijemy. Jak już widzicie, widzowie, mamy prawie 3000 siły. Tak, mamy już 3000 siły. Tutaj wbiłem na szybkości sobie ten biceps, spompowałem, wiecie o co chodzi, tylko po to, żeby móc wykonywać te przysiady. Zobaczymy, no teraz nam łapy idą, nie, teraz nam łapy idą. Ale to się automatycznie wykonuje, ale ile mam? 34 punkty z jednego. Ale widzicie, jaka ta sztanga jest duża, no i mamy kupę ciężaru, nie? Ale spokojnie, musimy wbić, żeby pokonać Gymrata, musimy wbić 5,7 tysiąca siły.
Obecnie mamy 3,4 tysiące. Raz, dwa, to bijemy, my jesteśmy pikselki, raz, dwa sobie bijemy. Także no. Już nie mogę kupić za Robuxy, nie mogę kupić już za Robuxy, niestety podwójnej siły chciałem kupić. Pamiętajcie widzowie, zapraszam do mojej grupki, zapraszam do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. Już na 100 subskrypcji jest dla was konkurs na 400 Robuxów, także zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, dołączajcie też do grupki, bo na grupce też będą różne konkursy Robloxowe, także musimy zebrać dużą społeczność, żeby było dla kogo rozdawać, nie? I wtedy sobie będziemy razem też pogrywać, streamować, także zapraszam serdecznie. Dobra, wracając, mamy tutaj już takie fajne, kurde, te łapy coraz większe, pompujemy sobie. Mamy tu, ale w ogóle jestem ciekawy, jak my szybko teraz pokonamy tego chłopa, tego teachera, patrzcie, bo tak było w nim w miarę tak ciężko. A teraz zobaczymy, jak go przeklikamy. Mamy 4000. <laughs> Co to jest? Patrzcie, patrzcie, jak go niszczymy, nie? To jest po prostu... A tego damy radę zniszczyć? Ja go postaram się, będę klikał jak najszybciej potrafię. Czy nam się uda? Nie, nie uda się, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans niestety. Jeszcze nam brakuje tej siły. Brakuje nam tej siły, chociaż tych 5000 brakuje nam. A nieważne, nie przejmujemy się, robimy sobie łapy, idziemy tutaj. O to nam daje jeszcze więcej. Patrzcie, dostajemy po 34 punkty, dostajemy po 34 punkty, to idzie, patrzcie, jak to sprawnie idzie w ogóle. Że ja bym się tutaj niczym nie przejmował, że go nie pokonamy, pokonamy go na luzie, zaraz tylko musimy nabić sobie te punkciki. Mamy już 5000, mamy 5000, tutaj jest rekomendowane 5,7 tysiąca, ale czy damy radę, myślę, na spokojnie sobie 5000 tutaj, wiecie, bijemy troszkę więcej. I patrzcie, Mafia Boss już wymaga 47 tysięcy, ale tu też bijemy 47 tysięcy, pokonamy. Pokonamy dzisiaj każdego na tym odcinku. Każdego tutaj siłacza. Na luzie damy radę, widzowie. Damy radę, widzowie, na luzie. Tutaj mam jeszcze jakieś jajka, nie wiem, co to są za jajka. Aha, te jajka to mamy generalnie za zdobyte punkty. O, tutaj co? Czekajcie, tutaj mamy za 25 punktów, to dobijemy sobie tych punktów i wtedy. Dobra, bo już mamy tyle punktów, że możemy na spokojnie, tutaj możemy na spokojnie pokonać Gymrata. Patrzcie teraz, co się dzieje z nim. Patrzcie teraz, co się z nim dzieje. Kurde, ale jest ciężko, coraz ciężej z nimi jest. Ale damy radę, damy radę. Wygramy to, tą walkę na pewno. Ale jest ciężko, teraz się z nim tak ciężko siłować jest. Ja nie mogę, wcześniej nie było tak ciężko. Patrzcie, jak ja muszę szybko klikać, 6 kliknięć na sekundę mam. Jest, udało się, udało nam się, widzowie, udało nam się go pokonać, ale było bardzo ciężko, naprawdę było bardzo ciężko. Musimy iść dalej trenować, bo normalnie strasznie było. Ja myślałem, że będzie totalnie łatwiej, przez to, że mamy tyle siły, a tutaj taka sytuacja. No dobra, ale wolę sobie tym ćwiczyć chyba. No, mamy to. No i lecimy. Auto training i lecimy, pompujemy. Patrzcie tutaj, widzowie, akurat przez chwileczkę udało mi się tutaj nabić tyle siły. Patrzcie, mamy już 92 tysiące siły. Mamy 92 tysiące siły, więc możemy spróbować może kolejnego przeciwnika. Mafia Bossa, Extrema. Także lecimy. Zobaczymy, jak on tutaj sobie poradzi z nami.
3, 2, 1, lecimy. O, jest ciężko. Myślałem, że będzie łatwiej. Co jest? Jest ciężko, bardzo jest ciężko. Myślałem, że będzie łatwiej, widzowie. Co jest? Myślałem, że będzie bardzo dużo, ale łatwo jest. Dobra, jednak łatwo, jednak łatwo daliśmy radę. Możemy sobie pompować dalej. Bicepsik. Kwestia tego, jak z tym finalnym bossem. Czy ten finalny boss zostanie pokonany, czy nie? No zobaczymy. No ale patrzcie, <laughs> jaki przy nas w ogóle. O, nie ma szans, nie ma szans. Nie ma najmniejszej szansy, żeby go pokonać, także no. Możemy sobie odebrać tutaj jakieś nagrody, które dostaliśmy tutaj za zagranie. Random egg. Fajnie. O! Mystic Raptor. Legendarny, super. No i dobra, mamy za chwilę Medium Wins Pack. Mamy za 2 sekundy. Sekundeczkę mamy. No fajnie, super. Dobra, także dostaliśmy tego Raptora, tylko gdzie on jest? Pytanie, gdzie on jest? Plecach. Chyba będzie plecach, będzie ten Raptor. Mityczny Raptor. Legendarny. No i mamy naszego Raptorka teraz, widzicie? Teraz możemy z nim razem pompować. No i teraz pompujemy sobie z Raptorkiem elegancko łapy. Jest klasa, jest klasa. Patrzcie, jak pompujemy, patrzcie, ile już mamy siły. Patrzcie, widzicie to, ile mamy siły? Widzicie to, ile mamy siły? Dostaliśmy super nagrody. Jeszcze doładowałem Robuxy, że mamy podwójnie. Patrzcie, jak siła się nabija. To jest po prostu niesamowite. Dobra, próbujemy jeszcze raz pokonać tego Mafia Bossa w takim razie, bo teraz to już na ludzi... Nie, to jest champion, to jest champion. Mafia Bossa już pokonaliśmy. Zobaczymy, no patrzcie, teraz to mi się daje, że na luzik pokonamy, tak? No kurde, ja nawet się starać nie muszę, naprawdę się nawet starać nie muszę. Jeszcze raz możemy go rozwalić. Za karę, za to, że nam przedtem nie pozwolił wygrać. Patrzcie, patrzcie tu, to jest po prostu niesamowite, jak ja szybko tą siłę nabiłem. Pamiętajcie, że zaczynaliśmy dzisiaj praktycznie od zera tej siły, nie? A teraz pokonaliśmy najtrudniejszego czempiona. I teraz mamy Escape School, żeby pewnie przenieść się ze szkoły na dalsze tutaj jakieś, wiecie, bijatyki, jakieś siłowanie się. Musimy wyjść z tej szkoły, czyli musimy mieć 15 tysięcy winów. To patrzcie, dajemy sobie autofight, pyk, champion i sobie walczymy z nim automatycznie. Pyk, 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 pyk. No i na luziku. I kolejna walka, widzicie? I tak sobie nabijamy i zaraz wychodzimy ze szkółki. Ale na dzisiejszym odcinku obiecałem wam, że będziemy tylko pokonywać akurat tego najtrudniejszego przeciwnika. Także tutaj jeszcze raz go pokonamy. A jeżeli chcecie jeszcze jeden odcinek z siłowania się na łapę, zostawcie w komentarzu. Niech jedna osoba napisze w komentarzu łapa. Jak zostanie jeden komentarz łapa, nagrywamy kolejny odcinek z tego siłowania się i wtedy już wychodzimy z tej szkoły Escape School i lecimy z innymi przeciwnikami. Pewnie trudniejszymi, większymi, z którymi będzie już naprawdę ciężko wygrać, ale my już mamy tyle siły, że jesteśmy w stanie pokonać naprawdę każdego. Także widzowie, tak jak mówiłem już wcześniej, zapraszam do dołączenia do mojej grupy Roblox, zapraszam do zostawienia lajka, subskrypcji, oczywiście komentarza. No i to tyle. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Miłego weekendu wam życzę. Siemanko.